Witam, z tej strony GramBoSięNudzę. Dzisiaj zostały nam ostatnie dwie misje. Dzisiejsza misja to jest wstrząsająca technologia. Szkoda, że będziemy to musieli w kilku miejscach położyć albo pilnować. Długo odcinka nie było, ale jakoś mi ten mówiłem. Destroy All Humans trochę boli, a chcę już to skończyć i mieć za sobą i odinstalować grę.
Humans have mass-produced a weapon that threatens our main invasion force! These Tesla coils are cheap, shoddy versions of the ones you met in Area 42. And you, my impulsive friend, are to destroy every Tesla coil unit in town.
Czy ja będę niszczył? Proste.
Interesting. Some are automated, but others require human operators.
On your knees. So what do I do with those?
Simple. Each unit must be connected to a nearby control console.
No.
Destroy them all! I don't care how.
Czemu nie mogę się zamienić?
So I'm taking out the Tesla coils and the control consoles.
Once again, Crypto, you have crystallized the thrust of my gist entirely.
Wiecie co? Na głośno robimy. I tak musimy to zrobić i tak.
Destroy those Tesla coils on foot. Otherwise, they'll disrupt your saucer.
Ja staram się nie gadać, bo oni gadają, ale oni zawsze dużo gadają.
Electric defenses!
I tak, ostatni odcinek, może jeszcze wam pokażę przykładowo wszystkie koncept arty pod koniec, skinki, żeby tak było, nie wiem, dość spoko rzecz. Już? Aha, okej, easy. Przypadkiem chyba musiałem kopnąć. Gram z tym skinem, bo mi się najbardziej podoba, nie będę grał nudnym, zwyczajnym Kosmo. Jeśli ktoś nie wie, zacząłem serię z Spider-Man Remastered na PC-ty, ponieważ no bardzo czekam na dwójkę, a też to nie jest aż tak... Jest już trochę blisko premiery, można powiedzieć. Niby jeszcze tam 3 miesiące, ale zanim ja to nagram, jeszcze na 100%, więc będzie na zmianę z Hitmanem dwójką. Au! Kto mnie bije? Ja nawet nie muszę z niej walczyć, po prostu...
These must be the weapon's inventors! Kill those scientists! Without them, those coils can't be rebuilt.
Prądem z cewki? A gdzie jest jakiś naukowiec? Chyba prąd się tutaj skończył, nieważne. Więc tak, to jest ostatni odcinek, ja jestem trochę szczęśliwy, bo w końcu tą grę skończyłem. Nie lubię zostawiać niedokończonych rzeczy. <laughs> I pause! Więc będziemy mieć dokończone. Od razu mówię, ta seria nie będzie robiona w 100%, ponieważ nudzi mnie już ta gra, po prostu chodzenie po mapach. Może kiedyś, jak będę miał ochotę, można sobie zrobić luźny live, żeby sobie głównie pogadać, ale wstępnie mam zamiar odinstalować tą grę. Au, au, aha, to strzela prądem, okej. Wysadzamy ostatnią, przeostatnią cewkę.
Only one more device remains. Hurry and destroy it!
Wiem. I ostatnia cewka! Gdzie jest ten głupi komputer?
Oh, well done! A big noisy scene. Just what we needed. Oh, the humans are learning.
I teraz niszczenie miasta?
They hid the other coils Consoles in bunkers. You'll have to use your saucer to destroy them.
No, rozpierdziel. Jestem ciekawy, finał to na pewno będzie boss, bo no co może być innego? Przynajmniej boss może będzie ciekawy, sobie trochę jednak ściszę.
Tesla coil! Destroy these primitive human defenses, Crypto. Too bad these Tesla coils are only cheap imitations.
A kim są twórcy?
Your saucer should be able to hold out against them.
Nie chciałem tego używać. <laughs> Wow, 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 wait. Was ist das? A, to jest ta mapa, co ostatnio tam byliśmy. Premia. Kurde, teraz to pewnie nic nie słyszę. Au! Słuchawki sobie ogarniam!
Good work, Crypto!
A! To jest zawsze jakieś 100-200 energii, nie wiem.
Only one more device remains. Hurry and destroy it!
Dobrze, już to robię.
Ha! You scattered them like roaches!
A, piękny wybuch.
Marvelous!
Koniec misji? Mega szybko. No, zawsze jakieś fajne punkty. Prawdziwy szok. Nowe stacje elektroenergetyczne zniszczone w wyniku eksplozji. Ostatnia misja. Atak 15-metrowego prezydenta. Nie pytam się, widzę tam robota i ja już wiem, co się będzie działo.
Here you stand at the seat of all human power, and they're turning over the keys to the whole planet! Our victory is complete!
No more blowing stuff up?
Oh, the Furon Emperor will be most pleased!
Yeah, it's hard to believe.
No, niech se dokończą gadać.
Silhouette will be meeting you there himself. Try not to gloat too much when you accept his surrender.
Sure, it's the least we can do.
A, piękne oświetlenie.
World domination awaits!
A teraz nie sprawdziłem, czy tam strój jest z jakiejś gry. Jak tak, to tutaj się pojawi. O, a jak nie, to nie. Proste. Ta, pułapka na 100%. Albo prezydent przyleci, ale mechem. W końcu face to face.
Silhouette, I presume. You don't look like a general.
You don't look like a little green man.
Thank you.
<laughs> Na zielonego ludu.
So, waving the white flag, huh? All the monkeys got together, scratched their heads, accepted the inevitable.
That sense of humor. Just like your
Like my what?
file. Your dossier, Crypto, said you were quite the joker.
I think I never told you my name.
No, I suppose I have your brother to thank for that.
Twój brat. Te dźwięki są dziwne. Takie dość cicho.
<gasps> Niezła dupa, a to ja wiedziałem, że jakaś kobieta będzie, ale ja zapomniałem o tym. Przerażona twarz, dobra, ta maska na finał jest średnia.
You're a chick?
I'm a patriot.
Szyk.
If you had to put up with politicians playing grab ass all day long, you'd wear a mask too.
Me, I get my kicks the old-fashioned way, beating up bad monkeys.
Funny, that's just what Crypto 136 said. Of course, he was a real cut-up, too. Well, so much for Plan A.
What's that?
Nie przedstawił się, okej, czyli wyciągnęła informację, ale myślałem, że się okaże, że go zna i jest jakimś kosmitą też.
That, my gender-deprived friend, is Plan B. The end of your insidious invasion. A champion even you can't defeat. The greatest political mind of the 20th century in the greatest weapon ever built by man.
Czy to mózg prezydenta, którego zabiliśmy?
Behold, the RoboPrez!
No ci powiem, ładne.
If elected, I promise to destroy all Furons!
That is seriously messed up.
Destroy all Furon!
RoboPrez! Dirty Tricks Mode!
Aw, man, now I'm gonna get my suit dirty.
Nowy! No prawie nowy. I sobie już pobrudzę. Dobrze, że sobie <laughs> blasterek ulepszyłem. Dajmy się zabić, bo później nie będzie mi się chciało, a może będzie jakiś fajny. O nie, weszłem w ogień! A! O kurde, jaką mocno bije. Ty, hu! Hujtaju! Hujtaju, uderz we mnie! A, au, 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 au. Myślałem, że chociaż na finał dadzą jakąś nową gazetkę. Au, zespełniło mnie w ogniu, chamy! Wow, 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 statku nie mam zbytnio ulepszonego, ale kit z tym, damy radę. Celuj w słabe punkty na piersi robot zjeba. Piu, piu i piu. Kamera trochę nie widzę całości. Piu, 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 ała, piu. Piu, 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 piu. Gówno nie broń. Gówno nie broń. Nie mogę tego odpychać? A, la lamba. To jest mózg prezydenta, tak myślę. Wow. Gorzej się, bo go wysadziliśmy. Nieważne, że jego mózg jest za duży. Szkoda, że nie mogę bić, kiedy on ma animację bólu.
RoboPrez! RoboPrez! He's heading for that white building! No, the other white building! You know, the one with the statue, the tall, ugly guy with the beard, he's like Amish or something.
Wow, co mnie czasami tak odwraca? Fuck you, bitches. No! Rozbity pojazd latający. Agenci skonfiskowali szczątki rozbitego odrzutowca. Ściśle tajne, proszę nie patrzeć. Na wyjeździe byłem na Flashu w kinie. No, wiedziałem, że to będzie taki średniego, ale po prostu chcieliśmy na coś pójść. A Multiversum Spidermana już widzieliśmy, zarąbista animacja, czekał na kontynuację. Ale Flash, no okej, były momenty, które nawet mnie, no, zapamiętane lub nawet śmieszne. Ale tak ogólnie, no nie jestem jakoś super zadowolony z przygody z Flashem. Wal się, śmieciu! Moja babcia by dała radę tobie skopać dupsko. No nie klikam shift! W ogóle myślę nad kupnem nowego monitora. 4K monitor? Fajna opcja. Też jakość filmów mogło być troszkę ładniejsza. No, zgodzę, że nie jakoś super ultra, ale zawsze to coś. Pieniądze zbieram, a ostatnio mało wydaję. A bo dobrze, lepiej mieć niż skończyć na mostem, ale mostem, pod mostem. Lub na moście też można skończyć, ale to co woli, lepiej mieszkać pod, bo przynajmniej deszcz nie przeszkadza. Można też tu jakiś fajny karton znaleźć. Mam już małą wprawę, to znaczy, no, haha, śmieszne. Bitches, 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 bitch. Bitch, bitch, bitch. Bitches, bitches, gówno to nie broń, to gówno, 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 gówno. Tyle ognia i wybuchów, ja mnie zaraz pogrzeję. Witam was po mojej przerwie. Zrobiłem szybkie zbieranie punktów, ale co, nie pokazałeś nam? Pokazałem, nagrałem odcinek bonusowy, który się pojawi przed tym odcinkiem i wyjaśniam sytuację. Kupiłem maksymalne ulepszenie odpychatronu, ponieważ jest fajne ulepszenie, które pozwala odbijać nam rakiety, więc możemy siedzieć sobie z daleka i nawalać rakietami. Easy, easy. O. Dobra, zwaliłem. Jak jest białe, to odpychamy. Pyk. I widzicie? Zadaję mu obrażenia. To jest najbardziej lamisty sposób. Ale no nie powiecie, że nie jest dobrą rozkminą przeczytanie sobie ulepszeń. No, dawaj te rakiety skubany. I ostatnie? Auto, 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 auto.
RoboPrez is getting away! Looks like he's heading for the Coolidge Memorial! Or is that the Rutherford B. Hayes Monument? Oh, I should have held on to that tourist map.
<laughs> Usunięcie z urzędu.
Man, I love the smell of presidential brains in the morning.
Just remember who set that giant potus of destruction upon you!
Right.
You know who I mean!
Oh, that silhouette guy, right? Or chick.
Sylwetę.
Could you do me a favor and not creep me out?
To ja nie wiem, co to jest.
Sure.
In any case, she ran from the Capitol. I lost sight of him. Her. Silhouette, near the...
Attention, Furons! Attention, Furons! Is this thing on? Oh, whatever.
I know you little gray freaks can hear this. I'm sure you're out there listening, gloating.
Pretty much, yeah.
Zhakowała nas.
It seems only fair.
Credit where credit is due. You did it. You beat my beautiful RoboPrez. And now you're probably sitting around fantasizing about destroying all the humans. Typical. Sure you handled the boys, Armquist, Huffman. Oh, that was a challenge. <laughs> But everybody knows which sex is dominant on this planet. There's still plenty of time to get your asses handed to you. That is, if you're not too scared to fight a girl.
No, I'm not hung up on the whole pudenda thing.
So come on, Crypto. Let's dance. I'll even let you lead. I'm at the octagon. Don't keep me waiting.
Uhuhu, pięknie. Pierdol. Nie, jak ja zdechnę, to ja się wkurzę. Ja się wkurzę. Ach, piękne, prawda? On tak no pasuje pod finał. <laughs> Chciałem się przebrać dla beki. Ale chyba by to nie działało. Te pomiń, wkurza, bo to przeszkadza przy miniaturkach. Kto to wymyślił? To powinno dopiero jak klikniesz jakiś guzik. Zeszczel sylwetę. Giń. Nie wiem, skąd ty masz takie supermoce, ale giń. Ta, myślisz, że ja wyjdę, taki łatwy jestem. Ho, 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 ho. Giń. Gin, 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 gin. Nie mogę... Co mi się stało z sterowaniem? Sterowanie mi się tu... Co jest? Do chuj. A.
It's hurting.
<laughs> Przeczekać, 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 przeczekać. A, otłumiła się znowu. A, trzeba się w tarczę chować. Rozumiem. A, bo ona używała bota. Wal się, ściuka. Wow, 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 nie baw się w Tomb Raidera. Uciekasz, stróżu? Leczy. Się uleczyła większość HP. Co ja mam zrobić? No, co ja mam zrobić? Aaaa.
I od nowa, ta? Od nowa. To mnie pogniecie mnie, pogniecie mnie, pogniecie mnie. No i mnie pogniotło. Po małym odpoczynku minęło... Walczę z nią teraz 20 minut, więc nie jest to tak jeszcze źle. W drugiej fazie jest gorzej, bo woła swoje kurde... swoje turety. Nie, że mają tureta, haha. Nie, jak się długo jej nic nie robi, to ona ma ten super atak, to trzeba ją pospamić. Aj, kurde, ej, to jest najgorzej, bo nie da graczowi to odpocząć. Nie mogę sobie zrobić przerwy, wyłączyć gry, bo jest cała walka od początku. No dobra, robot to jest słabiek, ale nie chce mi się 5 minut odbijać rakiet. Ale ona jest sucz. Raz zniszczone turety zostają zniszczone? To ją powinno lać. To ją powinno tak mocno lać. Mnie to grzmoci w dupę, a ją nic. I prądem. Idzie. Okej, ma jakiś dziwny nalot. I teraz prądem! Au, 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 au. Fuck, ona już stała w miejscu, ale nie była nieprzytomna. Łała? Mamusie chcesz? Amo, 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 amo. Gdzie może być amo? Szybko, szybko jest! To jest ostatni pasek, błagam! Ostatni! Ostatni! Ja nie chcę grać te 2 godziny się dzisiaj tą grą męczę. Licząc z bonusem, no ale... Tak! Chwała Imperium Furonów! Osiągnięcie.
You beat me. I can't believe you actually beat me.
They never do.
Tak.
You know, you don't look so hot.
Majestic will never give up the struggle to resist you alien freaks.
Struggle's over, babe. Furons won, humans zipperoonie.
You think you've won? You think America is the only human civilization on Earth?
Tak, w filmach tak to wygląda.
That's what all the Americans seem to think. At least the ones I scanned.
O, ma ruchome usta.
Smug little insect. There are 3 billion people on this planet. And everywhere there are humans, there is Majestic.
Sorry, dollface. Without you, Majestic's just a bunch of dudes in crappy black suits.
Zawsze się znajdzie ktoś inny z innego kraju. Byłoby fajnie.
Majestic. MJ. 12. The 12. All over. All over the world.
Taka furtka do dwójki, zgaduję.
Korzystaj póki cię... Nie, no to już jest przestarzały żart.
Attention, humans. I am Cryptosporidium of the planet Furon. This planet is now a territory of the Furon Empire. Resist this!
You final awake by idealnie pasowało. 32 koła. Prezydent żyje. Rząd USA odpiera ataki komunistycznych najeźdźców na nasze ziemię? Zgaduję, że my zostaliśmy prezydentem, ale myślę, że nie, bo propaganda. Hehe. Kacynkę jeszcze, please.
Good evening, my fellow Americans. In recent days, rumors have run rampant of flying saucers, alien invaders from other worlds, indeed, of my own demise. I'm speaking to you tonight to put these rumors to rest. The truth is, America has been attacked, not by little green men, but red. And our invaders are most definitely of this earth. Despite the efforts of this administration, our nation has been infiltrated by communists, godless deviants who hate us for our freedom-loving way of life. Their conspiracy, details of which are only now coming to light, included drugging our water supplies and controlling our media via mind control. The result was mass hysteria, a national delusion which provided them the cover they needed to execute their fearful scheme. But your military and intelligence agencies fought back, and I'm proud to report that once again, America has emerged victorious. However, the price is dear. At this moment, millions of Americans are working hard and playing by the rules, unaware of the lingering toxic pollutants in their minds. To combat this lingering menace, we have set up testing centers across the nation, at shopping malls, local schools, even churches.
Propaganda.
The test is simple and painless. Why, our family had it just this morning, and I'm back at work. Doris is in the kitchen baking brownies, and little Billy's out playing tag in the rose garden right now. It's completely safe.
Skanowanie mózgów i tak dalej.
So trust your government. Trust your president. Freedom is on the march, my friends. Good night, and God bless America.
Myślałem, że będzie psyk i nagle to jest nasz krypto.
Kontrola umysłu, propaganda, ach.
Step inside, citizen.
You sure this thing is safe?
Step inside, citizen.
Jeez Louise. I don't know.
Hey, buddy, you heard the president. If it's good enough for him, it's good enough for us.
Propaganda.
Yeah!
Yeah.
A tego blondyna z blondyną widzieliśmy w innych filmach.
Well, I guess a test couldn't hurt.
Czy może inni furoni przejmują ciała tych ludzi, kiedy do nich wchodzą, albo coś, bo jest więcej furonów niż my i nasz koleżko, więc... Czego to służy? Skanowania mózgów? Podmieniania ciał? Nie wiem.
Like shooting monkeys in a barrel.
Krypto. Where is my suit? Nie no, ten jest fajny. Będzie fajna cutscenka, fajna chyba miniatura. Fajnie wyglądają te napisy. Destroy all human! In memorial Wladimir Ignatow. A, czyli zmarł, że w pamięci Black Forest Games. Ogólnie całościowo grę bym nie dał jakoś 10, ale też nie 1. Dałbym taką szóstką a siódemką, myślę. W sensie pół to taki średniak, więc mówię, że to taki, nie wiem, może być siódemka, bo to wiecie, odnowiona gra, więc nie musieli dużo wymyśleć od nowa, tylko grafika, jakieś małe poprawki. Latanie z UFO było dość niefajne, sterowanie. Finalny boss, no mówię, musiałem trochę poekspić, ale to jeszcze ma sens. I z nią no nie było tak trudno, wystarczyło tym ogniem, później elektrycznością, czasami jakąś bombą tam dupnąć po bokach, bo się okazuje, że tam trzymają amunicję i to pomaga, więc to nie było jakoś trudne. Całościowo gra nie była jakaś trudna, głównie walki z bossami lub używanie statków, bo statek był słaby. Jeśli się go nie ulepszyło za dobrze, a ja go nie miałem aż tak dobrze ulepszonego. Robienie na 100% też jakoś nie jest super, w sensie wyścigi czy inne te na trzy gwiazdki są spoko, ale przykładowo zbieranie dronów jest okej, ale jest za mało rzeczy może, żeby zachęcić oprócz expa, bo dostaliśmy teraz tyle, że praktycznie chyba ulepszę większość na maksa, zobaczymy. A rozum jakby były, nie wiem, dodatkowe kostiumy za zrobienie, nie wiem, wszystkich wyścigów, to jeszcze jakiś inny strój, nie wiem, jakiegoś wyścigowca, taki czerwony. Kostiumów mogło być więcej, właśnie za gwiazdki, właśnie za drony, chociaż 2-3 kostiumy byłoby super.
Animacje fajne, no dialogi są wycięte prosto z starej gry, humor bardzo fajny, chętnie ogram dwójkę, bo nawet mam, kupiłem mega na promocji i nie wiem, bo byłem wtedy napalony, nie wiem, czy nie będę żałował, ale jak będzie dwójka, ale myślę, że tak po Spider-Manie, po Hitmanie, jeszcze tam będzie God of War dwójka, jeszcze będzie Miles, jeszcze coś tam będzie, jakaś inna gra, więc myślę, że ona za szybko nie będzie. Napisy długie, no ale napisy są zawsze długie. Czy coś będzie po napisach? Na 90% nie. Finał bardzo fajny, no po prostu przejęliśmy kontrolę, wchodzą do jakichś maszyn, fajnie jakby było wyjaśnione, czy one po prostu im robią pranie mózgu i teraz, a prezydent jest prezydentem, krypto szef, pranie mózgu, czy po prostu jak są inni furoni, to oni podmieniają ich ciała, tamtych jakby zabijają, a furoni mają własne ciało i to jest taka inwazja jak w Secret Wars z królami, to właśnie nie wiemy. I rodziną, no to jest zawsze. A takie, ja nie mam rodziny. <laughs> Nie no, to byłoby śmieszne. Nie dziękujemy rodzinom, bo ich nie mamy. <laughs> O nie, to byłoby takie złe. Napiszcie, jak wam się podobała seria. Były lepsze i gorsze momenty, to ja wiem. Cały czas próbuję ogarniać, bo mikrofon, który mnie wkurza. Jakość filmów też próbuję jakoś poprawić, jeśli będę miał nowy monitor. Czy graliście? Jak tak, to jak oceniacie? Bo wiem, że na konsoli pół menu jest w ogóle inne, bo troszkę też widziałem u kolegi. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie lajka, koma i suba. Z tej strony był GramBoSięNudzę i kończymy już Destroy All Humans, bo nie zgaduję, że nagle by ludzie chcieli, ej, rób na 100%, czy coś, więc tego nie będzie. Najprawdopodobniej idę już od razu odinstalować grę, żeby mi miejsca na dysku nie zajmowała. Do zobaczenia, pa. Nawet jest German version! Przepraszam, musiałem przerwać. Niemiecki dubbing jest, a polskiego nie ma. Gdzieś są, nie wiem, chiński, koreański, japoński, niemiecki, francuski, nie ma polskiego. Napisy są, chociaż to tyle, no. Jestem happy, jak są napisy, ale mnie boli, kiedy nawet nie ma napisów. Nowy Hitman 3. Jedynka, dwójka ma. Masz trójkę? Możesz grać poziomy z jedynki i dwójki, to nagle napisy znikają, bo to jest inna wersja, nowsza, trochę z inną grafiką. Chiński, japoński, koreański, brazylijski, perski, arabski, takie języki, że momentami, no kto w takich, no na pewno ktoś gra, ale oni są ważniejsi niż Polacy, boli mnie to. Wiem, że Polacy to trochę zatopie i karton, sam wiem, bo mieszkałem, więc no boli mnie to. Nawet jeśli nie dubbingu nie było, bo to nie jest gra dla dzieci, przecież mogłaby być dla dzieci, nie ma tam nic aż takiego potężnego. Przecież to plus 7 ma chyba, więc spoko. Jak angielski dubbing jest przecudowny, ale no są chociaż napisy, ale mówię, czasami są takie dubbingi, gdzie mnie to dziwi, że ktoś w Arabii by w to grał, ale okej. Nie mówię, że nie, na pewno ktoś cię znalazł. Rybko! <laughs> Myślę, nazwisko Rybko i tak mówisz, Rybko ty moja, no. Pandemics to najgorsza nazwa. Znaczy, na teraz, w sensie nie teraz, bo już się skończyła pandemia, ale o matko święta. Coco Jumbo, na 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 na. Te napisy spadają dłużej niż kokos. <laughs> Co? Nudzi mi się. Koniec napisów. I zazwyczaj jest dziękujemy wam. I'm not green. No najpiękniejszy cytat, nie no powiem. Nie jestem zielony. I'm not green.
Nie szukam ulepszeń spotka. 32 koła. 32 koła. 32 koła. To jest, no niesamowite, ile to jest koła. Kupujemy. Kupujemy. All kupuj. Wszystko kupujemy. Co popadnie, kupujemy. No i super. Zaszaleliśmy. Nie wystarczyło na wszystko, ale i tak na większość, więc jeśli się spodobało, to już wiecie co. Z tej strony był GramBoSięNudzę. I już się żegnamy z Destroy All Humans. Nara.